O, plusem tego wszystkiego jest to, że widzimy tutaj znak koniec Rouen, czyli koniec miasta, czyli to jest dobry znak. No i wyjeżdżamy. Tak jest. Już jest gitara. Jest takie dziwne to miasto, bo raz można przejechać przez nie, raz nie można przejechać.
Jedź A sto pięćdziesiąt, kierunek Dieppe, przez osiem kilometrów.
Widzicie, o, o tam są, jest ta rzeka i ten port, przez który jechaliśmy. A teraz już możemy wcisnąć tempomat i człapać się dalej. No to zjeżdżamy na parking, na dzikusa, coś tam sobie zjem. No i dzisiaj co, czterdziestkę piątkę zrobimy. Nie godzinkę, ale czterdziestkę piątkę. I dalej szpula. Tutaj wziąłem już za Mons jakiś w Belgii jest jakiś korek, ale tam jeszcze mamy <clears throat> trochę kilometrów. Szyba cała już jest, za przeproszeniem, zasrana tymi robalami. Okej, zjeżdżam tutaj, tam dalej jeszcze pompa jest, na tą pompę bym dojechał, ale wiecie jak to na pompie. Na pompie może być dużo mniej miejsca yy, i więcej kluczenia jest, a mi dzisiaj zależy na czasie. Tu sobie wodę uzupełnię od razu, o, francuską wleję, zjem coś i będzie superancko. O, stanął pan osobówką. Drzwi otwarte. Dobra, zreflektował się, żeby zamknąć drzwi swoje. Zobaczcie, jakie Volvo podjechało. Jaki staroć na brytyjskich blachach. Z prawej strony kierownica. Dobra, kończymy. Najpierw weźmiemy, zjemy coś, a później będziemy, moi drodzy, yy, pozmywam i uzupełnię wodę. No i za dziesięć kilometrów, zobaczcie, koło Valenciennes wypadek. Dobrze, że ustawiłem sobie teraz, żeby ominął i pojedziemy takimi zygzakami, bo ten korek tutaj rośnie i to tak galancie.
No już za pięć i pół kilometra odbijam z autostrady. Przetniemy tą autostradę i polecimy troszeczkę boczkiem. E, zamiast tam chyba dziewiętnastu czy dwudziestu minut mamy trzy minuty opóźnienia. Ale tylko dlatego, a tu nie będziemy mieli w ogóle, dlatego że to trzy minuty to jest tam za sześćdziesiąt parę kilometrów. Także na tą chwilę objeżdżamy autostradę.
Zjedź osiemnaście.
No to widzę, nie tylko ja zjeżdżam, ale tam inna ciężarówka też, no chyba że akurat jedzie w tym kierunku.
Następnie trzymaj się prawej strony.
W każdym razie tutaj zjazdem osiemnaście. Pojedziemy w prawo, później przetniemy autostradę, nie wiem, albo górą, albo dołem i wjedziemy z powrotem zygzakiem e, na tą autostradę, ale już za korkiem.
Po dwustu metrach trzymaj się prawej strony.
A co tutaj się stało?
Trzymaj się prawej strony.
O, tam się włączają do ruchu. Tutaj jest to gardziołko, gdzie klinuje, bo jak coś jedzie, no to wiadomo, że się zatrzymują, nie? Dobra. Jedziemy. No tak, tam śmigłowiec lata, widzicie? I albo policyjny i monitoruje sytuację, jak wygląda na Valenciennes ten wypadek, albo ratunkowy śmigłowiec. Aczkolwiek jest czarny, to nie za bardzo. Dobra, najważniejsze, że się udało yy, czmychnąć tutaj.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem B czterdzieści.
A ten gdzie to wjechał? Taki magik?
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
O, widzicie? Helikopter. Dobra, jedziemy, jedziemy. O, tu za Mons już też pokazuje mi na zielono objazd, bo tam też coś się działo. Także czeka mnie teraz ten objazd i później pewnie na Belgii. O, w okolicach Mons takie coś jest, zobaczcie. Taki korek i takie e, tak na czerwono wszystko.
Po sześciuset metrach przejedź drugim Zjazdem D czterdzieści Różą Muslą.
No, zobaczymy, jak to będzie szło. No i tutaj korka się też na tym objeździe nie udało uniknąć. A autostrada tam leci. Tylko nie wiem, czy leci, czy stoi, bo stąd nie widać. No, nie widać z daleka, ale widać na nawigacji, jak to wygląda. My powinniśmy jechać tu, gdzie jest to czerwone. Cały czas. A lecimy tym niebieskim objazdem tutaj. I tu się wbijemy. I tu jeszcze też trochę postoimy niestety. A później, powiem wam, jeszcze tutaj jest. O, widzicie? Takim wichajsterkiem trzeba będzie za Mons polecieć. A piernicze. A to mówię, nie ja tylko takim objazdem jechałem i proszę bardzo. Jest kocioł. Dobra, w końcu wjechaliśmy na to rondo. A tutaj fajny jest pomnik taki, postument. Jak Pinokio, to chyba Morawieckiego, nie? Zaraz zobaczymy. No to jest Valenciennes. O, widzicie, tam jest taki magik. Idzie sobie z teczuszką. O, ten ma nie długiego, tylko tak też ma długiego, grubego kulfona. Widzicie? Jaki magic? No. Także jedziemy przez samo Valenciennes. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. I tu się, moi kochani, przeciskamy. Dobra. Wcześniej szybciej w dół mnie tutaj prowadziła nawigacja, ale widocznie, widocznie ee, uznała, że tak jak teraz będzie jeszcze, jeszcze lepiej. Na tą chwilę na pewno straciłem już, bo powinienem być gdzieś no czterdzieści pięć minut. No, gdzieś tak. Przez ten korek oraz przez korek, który jest tam za Mons w Belgii. Także ja tak szacuję, że będę liczył już na, na dwudziestą pierwszą na tej stacji i mam nadzieję, że będzie miejsce. Ona jest wielka, ale, ale to różnie bywa.
I zjedź drugim zjazdem Różą Muslą.
Okej. O, nowa Renóweczka. Ona jest chyba elektryczna. To jest taka jakby Renault pięć. O, dobra. Teraz dzida przed siebie.
A tu jest korek, w którym bym stał. W tym korku właśnie bym kwitł. I on oczywiście jeszcze idzie tam, tam, tam daleko.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem.
Także można powiedzieć, że teraz TomTom się spisał. Proszę bardzo, tutaj wjeżdżamy do miasta Valenciennes i prościutko jedziemy. Dobra, swoje odstaliśmy. O, jak tulipany ładnie kwitną. No naprawdę, niektóre nawet już prawie przekwitły. Dobra. Muszę tu być ostrożny, bo w ogóle nie znam tej drogi. Tam palmy rosną? Ja pitole. Jakieś galerie handlowe. No, na takich hopkach to tutaj trzeba uważać, bo już nieraz za, nie zauważyłem i wszystko mi pospadało tutaj, się poprzewracało. Dobra, do następnego ronda i na tym rondzie co będzie, tak samo prosto. Ach. O, tutaj też ładnie wszystko posadzone, tulipanki sobie rosną. Aż się chce patrzeć na coś takiego. O, ale tu wąs-, wąskawo jest.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, Avenue Georges Pompidou.
Z tej strony tak samo. Ładnie, kolorowo. Dobra, i za rondem gdzieś będziemy odbijać.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Teraz obadamy. Dobra.
Ale kurczę, wycieczka, ja pitole.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem, Boulevard Carpeau.
Nic, poznamy to miasto, to chociaż troszkę. Tak rzucimy białkiem, nie? Tutaj to fajnie by było na tym parkingu takim stanąć, e, bo tutaj jest fajny parking przy tym mieście, ale no to trzeba by było wsiąść na rower i na rowerze dyrdać.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Czyli musimy tam wjechać. Dobra. Okej. Pasów nie ma namalowanych, cholera. I później będzie w prawicę. O, park. Ile narodu w tym parku. Jednak wiosna, lato to są fajne pory roku. Ludzie nie siedzą w chałupach, tylko chodzą i spacerują, bawią się
Po trzystu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem N czterdzieści pięć, Place Cardon.
i odpoczywają na świeżym powietrzu. A tutaj co jest za cytadela? Co? A, jakiś pomnik, to pewnie pierwsza, druga wojna światowa, bardziej pierwsza. Jakieś ruiny, tam kościół od razu mamy, Valenciennes. Jest ładny, spory. W środku musi być fajny. Bardzo ładna kamienica.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem N czterdzieści pięć, Place Cardon.
No naprawdę. Ładne miasteczko. A my teraz będziemy, moi drodzy, jechali tam. Dobra, tutaj ten śmieszny Citroen elektryczny. O. I jedziemy tutaj. No, zatrzymaj się, zatrzymaj się. No. Przecież ja muszę wziąć i tutaj naddać kolego. No właśnie. Także jedziemy przez ścisłe centrum.
Nieźle, nie? Nie przypuszczałem, że kurczę, tuż przed granicą z Niemcami, z Belgią coś takiego się będzie działo. To raz. Zobaczcie, to jest Francja, ale tak naprawdę, tak jak już wiele razy mówiłem, te wszystkie domy, one mają kolor taki belgijski właśnie. Szaro-bury, taki górniczy. No, ale to jest tak naprawdę pogranicze, no to tu się wszystko przesiąka. Dobra, jeszcze prosto. No, dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza pokazało na takim krzyżyku z apteki. No tu wolniutko, bo jest tak. I renówka stoi, moi drodzy. No, ktoś sobie zaparkował tak naprawdę na, na styk. Jak znam życie, to jakiś luzak. Dobra. Nie słyszałem, nie poczułem, żebym kogoś zawadził. Mam nadzieję, że nie. No, to widzicie. Największy ruch jest na ulicach. Po chodnikach praktycznie nikt nie chodzi. Wszystko dupę w auto i jedzie autem. No kurczę, spore jest to miasto. Tutaj jakieś nowe bloki, też ładne. Ja tak jadę, wiecie, i mało mówię, bo się staram skupić na drodze, bo jest dosyć wąsko. Nigdy nie wiadomo, kto wyleci na tą drogę i skąd. Albo wyjedzie. O, ten się ładnie zachował, bo pozwolił mi tutaj naddać.
No i coś mi tutaj, no. Już myślałem, bo nawigacja mi zgasła na chwilę. No mi też robi takie problemy. Aczkolwiek no, jakbym miał kupić następną, to też by był TomTom. No, jesteśmy na rondzie i teraz tego ronda w lewo i praktycznie chyba wylecimy na, na autostradę. Tak, na A dwa. I zaraz będzie autostrada, chyba za kilometr. No i wpadamy na autostradę. No to chyba korek jest w drugą stronę też, czy nie?
Po stu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem A dwa, A dziewiętnaście, następnie trzymaj się lewej strony.
Nie. O, tam jest korek, widzicie? Ale to jest korek w drugą stronę, to nas nie interesuje. Coś ta kamerka mi szwankuje, nie wiem, czy się nagrało. Ja wam pokażę tutaj, teraz będzie bardzo dobrze widać, jak nas poprowadziła nawigacja. O. Ten niebieski ślad to jest droga, którą jechaliśmy, a czerwony ślad to jest korek. No, jakby nie było objazdu, to byśmy musieli teraz tam stać. Wyjeżdżamy z Francji, za tysiąc metrów mamy Belgię. Nie muszę się na szczęście już zatrzymywać przy tej nowej karcie. Także nie zjeżdżam tu na parking, tylko śmigamy dalej. Korek za Mons się zlikwidował. Także prawdopodobnie po wypadku, który tam był, już posprzątali i wszystko ruszyło. To dobrze, bo tak jak powiedziałem, liczyłem na dwudziestą pierwszą będę na, na parkingu, a tu pokazuje mi dziewiętnastą pięćdziesiąt pięć, czyli na dwudziestą. Zawsze to jest godzinę, a to jest bardzo dużo. Godzinę szybciej. No i wjechaliśmy do Belgii. Proszę bardzo. I zaczynają się latarnie na autostradach. I w nocy jakbyśmy jechali, to te autostrady byłyby oświetlone. No chciał, nie chciał, muszę jechać krótkim objazdem, bo jest korek jednak. Tutaj tak samo. A to taki zygzaczek mały będzie.
No, Mercedes, nie jedź, nie jedź. Okej. I tutaj skręcamy.
Skręć w lewo, R pięć, kierunek Liège, następnie pojedź autostradą.
Po prostu kawałek tego korka ominęliśmy tak w dół i tak taką fałką. Ale tu dalej się wbijemy prawdopodobnie. W to stanie ja pitole, ile tu jest. Tu już mi ogólnie pokazuje na Belgii trzydzieści siedem minut w plecy. No, podoba mi się to. Coś się dzieje.
Jedź, R pięć, kierunek Liège, przez siedem przecinek pięć kilometrów.